Witajcie w kolejnym dniu. Maszyna właśnie się pod pryzemką rozkłada. Koledzy końcóweczkę wrzucają i zaraz ja się będę ładował. Dzisiaj droga zaśnieżona na wiosce, także śliździutko, ale szeroka, gdzie można się spokojnie autkami mijać. Tam za krzaczkami właśnie się rozkłada maszyna. Pryzemka nie za wielka, już się skończyły te długie pryzmy. Także za lada chwila znowu będzie maszyna przejeżdżać. A gdzie, to jeszcze sam nie wiem. I pięknie się załadowałem, teraz się okryć, tam kolega się już ładuje. Pryzmy już ubywa. Kolejeczka autek trochę jest. Zobaczcie, tam pod linią linia się opuściła, jak ramienie musi wykrzywić, bo bardzo ciężko jest ładować. A jak widać, okolica piękna. Tam las, górki, słońce świeci. Tam na górki, na saneczki. To nie wiem, bo tam jakiś stawik, nie stawik, coś tam jest. Także dzieje się. Gdzie tu jaka droga. Taką drogą do głównej się najgorzej przebić, ale jak już się na główną przebije, to już się leci. Pewnie przyjedziemy następnym kursikiem pod inną pryzmę, w inną miejscowość. Zobaczymy, gdzie to będzie. Także dobra, ja już się okrywam. Jest kolejna pryzemka, autek się trochę najechało na polu elegancko, tylko trochę ślizgo na tym polu, wyślizgane, tam podjechać ciężko. O, zobaczycie. Koła rozgrzane, jak stanęliśmy w miejscu, to teraz nie można ruszyć. Nie idzie. Tam pod góreczkę jeszcze, a trzeba rozpędu złapać, także idzie. I kolega też nie może wyjechać, no ciężko, trudno. Tak ślizgo, że autka nie mogą ruszyć. Dwa będą się ciągły. Czy Skania pociągnie Manika? Nawet liny nie może. Ale szarpnięcie we dwóch raźniej. We dwóch raźniej. Idą, idą.
Ładnie wyskoczył, następny zaraz będzie wyskakiwał. To dobrze się bujać, bo tu pod góreczkę. Gdzie terenówką wyciągał autka, bo nie mogą wyjechać niestety. Opony rozgrzane, moment przysiadły, jeśli zgają się i nie idzie uciągnąć. Zobaczymy, jak terenówka grzebie. Czy pociągnie terenówką? Pociągnie, bo to wystarczy delikatnie bujnąć. Nie mogą się zgrać, zgasła terenówka. Nie ma szans, nie uciągnie. Zaślizg go, dobra. Tam autko kończy się ładować, muszę ja podjeżdżać. A tu będą dalej walczyć. I podjechała zielona ładowareczka. Czy zielona da radę wyciągnąć tą skanię? Trochę lepsze kółeczka, zobaczymy. Terenóweczka nie dała, łyse opony. Zobaczymy, czy pociągnie ładowareczka. Idzie, idzie, idzie i pociągnęła. I poszła. Udało się. Ciekawe, czy dalej wyjedzie, czy nie wyjedzie. Kolejny kolega <laughs> rozkłada zaczep i ładowareczka pod niego. Próbuje, próbuje. Idzie, idzie, poszło. Poszło, także następny.
Duże pole to można się ciągać. Samochodów też galancie. I ci pociągnie następne autko. O, z tą to dużo łatwiej mu poszło. Kolejna. Nie, stanął. Ładowarka odjechała, on dalej stoi. No bo to delikatnie wystarczy szarpnąć i jedzie, a jak się zatrzyma znowu, to znowu nie będzie mógł ruszyć. I ciągnie skanie. Pewnie teraz będzie do samego końca ją ciągnął. Nie, znowu stanął. Nie daje za wygraną kierowca, chce koniecznie pokazać, jak się po polu jeździ. O, mielą koła. O, poszedł, poszedł. Jak już zaczął, to już pójdzie. Nie, chyba go ciągnie, bo coś z tą ładowarką tak wolno. O, jest lineczka, ciągnie go już dookoła. Nie będzie stawał. Taka to robota w śniegu. Ślizgo moment koła obrócą i można ruszyć.